Dobry wieczór, witajcie, tu Iwona. Kochani, jesteśmy już po ślubie i weselu. Chciałabym powiedzieć, że był to niezwykły czas, magiczne dni, pełne mega pozytywnych emocji, pełne szczęścia, miłości, czułości. Doświadczaliśmy takich wzruszeń, których na co dzień nie spotykamy w naszym życiu. Tutaj była kumulacja. <laughs> Nie było chyba gościa, który nie uroniłby chociaż raz łezki. Natomiast wszyscy najbliżsi, pary młodej i ona sama, wielokrotnie musieli podnosić do oczu chusteczki, ponieważ łzy wzruszenia leciały ciurkiem, serce waliło jak młotem. Ale było to tak piękne, tak pozytywne, że każdemu życzę, aby kiedyś czegoś takiego doświadczył. Myślę, że te wzruszenia, momenty pełne wzruszeń sprawiły, że ten dzień był tak wyjątkowy i pozostanie w pamięci wielu osób na zawsze. Ja dodatkowo doświadczyłam <laughs> przeziębienia. Załapałam katar i ból gardła dzięki klimatyzacji, ale gdyby nie ona, to nie dalibyśmy rady podołać wszystkim zadaniom, które nas czekały, <clears throat> bo było tak gorąco. Z jednej strony cieszymy się oczywiście, że była taka wymarzona pogoda, ale łatwo nie było. Ale na pewno było warto. Także kochani, na tym dzisiaj kończę. Idę lulu. Mam nadzieję, że jutro moje gardło będzie już w lepszym stanie. Dziękuję ślicznie za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.